Huragan Harvey wywołuje pożar, który przechodzi przez Kalifornię, niszcząc domy, lasy i kościoły. Ludzie znajdują jednak pośród gliszczy ocalałą figurkę Matki Boskiej. Miesiąc później potężne trzęsienie ziemi wstrząsa Meksykiem, niszcząc budynki. Jeden z kościołów się wali, ale w niewytłumaczalny sposób posąg Matki Boskiej ocaleje bez zadrapań. Podobnych cudów ocalałych figurek pojawia się w ostatnich latach więcej. Większość ludzi znajduje w tych historiach problem. Domy są niszczone i giną ludzie, więc kogo obchodzi jakaś tam figurka? Każda rozsądna osoba poświęciłaby posąg, aby ocalić dom lub życie. Przecież to tylko nieznaczące nic posągi, mówią. W jednym z najpopularniejszych obrazów Matki Bożej z Guadalupe widzimy ją stojącą na wężu i na półksiężycu. W obu przypadkach znaczenie jest takie samo. Matka Boża triumfuje nad złem, grzechem i śmiercią dzięki swemu Synowi Jezusowi Chrystusowi. Dla wielu wierzących ocalała figurka Matki Bożej ma znaczenie symboliczne, mówiąc, że wiara zwycięża każdą katastrofę, nieszczęście i zło. Nawet jeśli stracimy życie na ziemi, dusze wiernych będą żyć wiecznie w doskonałej jedności z Bogiem. Zatem cuda mają nam przypominać, że Bóg wciąż króluje, Matka Boża nadal oręduje za nami. Obietnice Chrystusa pozostają, ale my musimy do Niego zawołać, prosząc o przebaczenie i nawrócić się do życia w Bogu. Biblia jest pełna historii o katastrofach. Nieszczęścia spotkały Izraelitów, nawet Jezus i Jego apostołowie cierpieli. Męczennicy cierpieli, cierpimy. Ale z Bogiem także zwyciężamy. Zatem ateiści mogą szydzić, a cynicy mogą przewracać oczami, ale ci z nas, którzy rozumieją przesłanie tych cudów, wiedzą, że Bóg jest z nami teraz i na wieki i nigdy nas nie opuści. Nawet w najciemniejszych chwilach Matka Boża słyszy nasze wołanie i wstawia się za nami. Tylko musimy słuchać tego, co mówi do nas w swoich orędziach, do powrotu do swojego Syna i życia w sakramentach Kościoła. dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pożar, który miał miejsce wieczorem, zniszczył sanktuarium znajdujące się w górach Cordo w Hiszpanii, ale nie zniszczył posągu Matki Bożej, który pozostał nienaruszony. Wszystko wydarzyło się w rejonie Angira, gdzie strażacy pracowali całą noc, aby powstrzymać niszczycielskie pożary, które trwały od kilku dni na północy Puny. Płomienie przedostały się do centrum kapliczki Ducha Świętego w Maranie i zniszczyły wszystko, z wyjątkiem posągu Matki Bożej, który pozostał biały, podczas gdy wszystko inne było całkowicie zniszczone przez pożar.
W dwa tysiące piętnastym roku gwałtowny pożar w bazie wojskowej pod Madrytem nie oszczędził niczego poza małym posągiem i otaczającą go roślinnością. Gdy płomienie zgasły ku zaskoczeniu żołnierzy, na środku obszaru mapy stał posąg posąg Matki Bożej, całkowicie nieuszkodzony. Co więcej, żołnierze znaleźli wokół posągu wazony wypełnione kwiatami, które były całkowicie nienaruszone i byli zszokowani, gdy odkryli również, że trawa w pobliżu pomnika posągu nie została dotknięta przez płomienie. Żołnierze nie potrafili wyjaśnić, dlaczego posąg nie doznał uszkodzeń, ani dlaczego kwiaty nie zwiędły pod wpływem ciepła. Historia szybko rozprzestrzeniła się w sieciach społecznościowych, a niektórzy podejrzewali, że doszło do oszustwa. Ale dalsze dochodzenie rozwiało wszelkie wątpliwości. Na zdjęciach z łatwością widać, że ziemia jest całkowicie spalona, z wyjątkiem okolic pomnika. Do innych cudów należy również ocalały kościół na Hawajach. Gdy śmiercionośny pożar ogarnął miasto Lahaina, ogień oszczędził historyczny kościół katolicki Marii Lanakila. Ponad stusiedemdziesięciopięcioletni kościół stał nietknięty wśród spalonego, dymiącego otoczenia. Ocalała kapliczka w Głuchołazach przy ostatniej powodzi to również symbol, który woła do polskiego narodu. Powróćcie do Boga, módlcie się na różańcu, bo tylko w Bogu jest wasze ocalenie. Matka Boża w Medjugorje powiedziała przecież te ważne słowa. Nie macie przyszłości, jeśli nie zdecydujecie się na Boga i dlatego jestem z wami, aby was prowadzić, byście wybrali nawrócenie i życie, a nie śmierć. Zachęcam was w tym czasie do modlitwy, do postu i do wyrzeczenia, aby wasza wiara stała się silniejsza. To czas przebudzenia i narodzin. Patrząc na przyrodę, która was obdarowuje, zastanówcie się, dzieci, ile otrzymaliście. Bądźcie radosnymi posłańcami pokoju i miłości dla szerzenia dobra na ziemi. Pragnijcie nieba, a w niebie nie ma ani smutku, ani nienawiści. Dlatego, dzieci, ponownie zdecydujcie się na nawrócenie i niech świętość zakróluje w waszym życiu. Bóg pozwolił mi być z wami, aby was wezwać do modlitwy i do postu.
Żyjcie w tym czasie łaski i bądźcie świadkami nadziei, bo, powtarzam wam, drogie dzieci, modlitwa i post mogą pokonać wojny. W tym czasie łaski wierzcie, żyjcie w wierze i z wiarą, a moje niepokalane serce nie pozostawi nikogo z was w niepokoju, jeśli oddacie mi siebie. Oręduję za wami u Najwyższego i modlę się o pokój w waszych sercach i o nadzieję na przyszłość. Z kolei nasz Pan Jezus w orędziach prawdziwego życia w Bogu powiedział: Pozwalam moim obrazom płakać, aby obudzić wasze wyrzuty sumienia i wasze współczucie. Ale to, co słyszę, to krótkie westchnienie, w którym znajduję niewielką ulgę i tak bardzo szybko pozwalacie, aby wasze serca zostały zawładnięte zmartwieniami świata. Pozwalacie, aby wasze serce odwróciły się od pocieszania mnie i bycia pocieszycielem pocieszyciela, tego, który może was przemienić, który może wskrzesić waszą duszę i może ją przebóstwić. Inni, widząc potoki wylewające się z moich oczu, pozostają nietknięci z powodu swego niedowierzania. Straciwszy zmysł moich cudów, nie rozumieją i w szaleństwie prześladują moje znaki. Ich grzechy zadusiły ich serce i odtąd ich serce trzepocze w pogoni za ziemskimi sprawami, nie zdając sobie sprawy, że ich dusza jest zwodzona przez złego ducha. Kto mógłby zrozumieć mój głęboki smutek? Dlaczego dają mojemu wrogowi powód do napawania się nimi w tajemnicy? Kto z was mógłby mi ulżyć? Kto z was może dać mi odpoczynek? W każdej godzinie dnia i w każdej minucie, która istnieje, jestem blisko was i wołam do was. Powróćcie do mnie, powróćcie do miłości.